Kurtyna wyłączona.
Witajcie, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić zrzut ekranu w tym TikToku. Żeby zrobić zrzut ekranu, to otrzymamy przycisk, musimy kliknąć trzy przyciski na iPhone'ie, czyli do podgłośniania, do ściszania głośności i do wyłączania iPhone'a, czyli żeby iPhone'a zablokować. Klikam.
Zrzut ekranu. Przycisk.
O, zrobił się zrzut ekranu.
Zrzut ekranu. Zrzut ekranu.
Mogę sobie o w to kliknąć.
Kadruj i skalu. Kadruj i uchwyt na dolnej. Uchwyt w prawym. Uchwyt w lewym. Uchwyt na. Uchwyt na. Uchwyt. Uchwyt w prawym górnym. Nagranie z. Mikrofon. Mikrofon w użyciu.
O.
Mikrofon w. Obszar obraz. Obszar obraz. Uchwyt na górnej krawędzi.
Tutaj mogę sobie przycinać i różne rzeczy robić.
Obszar obrazka.
Czyli tak robimy rzut ekranu.
Nagranie z ekranu. Mikrofon w użyciu. Nagranie z ekranu.
Mam nadzieję, że wam się to spodobało.
Obszar obrazka. Nagranie z ekranu. Obszar. Uchwyt. Usuń. Przycisk.
O, i można tutaj sobie usunąć, czy to sobie od razu usunę.
Usuń. Uwaga. Czy na pewno usuń zrzut ekranu. Anuluj. Usuń zrzut ekranu.
Usuń.
Zawartość ekranu. Nagranie z ekranu.
O.
Zakończ WhatsApp. Zakończ
Jeżeli wam się podobało, no to zostawcie jakiś ślad po sobie, komentarz, subskrypcję na moim kanale YouTube, bo już się zbliżamy na kanale YouTube do setki, już niedługo. Więc zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Marcel i jego świat. Link macie w bio. Pa, pa!